Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli podobają wam się tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, by być na bieżąco, gdyż w ten sposób pomagacie rozwijać mój kanał. John Wick to jeden z najbardziej rozpoznawalnych płatnych zabójców, zwany też Boogeymanem i Babą Jagą. Na swoim koncie miał on dziesiątki zrealizowanych zleceń, jak i tysiące ofiar, które zostały przez niego zneutralizowane czy to podczas podejmowanych misji, jak i prywatnej krucjaty, której mogliście być świadkami w filmach. W dzisiejszym materiale cofniemy się w przeszłość i opowiem wam, dlaczego John został płatnym zabójcą. Poznacie jego prawdziwe korzenie, gdzie się wychowywał i co robił w czasach swojej młodości. Posłuchajcie. John Wick przyszedł na świat jako Jardani Jovanowicz dwunastego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku w małej miejscowości Podharoje na terenie Białorusi. Po kilku latach względnego spokoju jego życie nagle uległo drastycznej zmianie, gdy został sierotą. Wziął go wtedy pod opiekę stary przyjaciel jego ojca, który został jego pierwszym nauczycielem. Przeniósł się on wraz z Johnem do Stanów Zjednoczonych, a potem do El Sauzal w Meksyku, gdzie Wick spędził sporą część swojego dzieciństwa. To właśnie w tamtym okresie na jego drodze stanęła po raz pierwszy organizacja przestępcza zwana Ruską Romą, która na zawsze zmieniła jego życie. Dołączając do tego ugrupowania, został on przygarnięty przez dyrektorkę, która opłacała jego szkolenia dotyczące obsługi broni palnej i białej, umiejętności sztuk walki, czy też wiedzy z infiltracji i kradzieży. To właśnie w tej organizacji przeszedł on pierwszy chrzest krwi, wykonując misje zlecane przez przełożonych. Polegały one na neutralizacji wrogów ruskiej Romy, zbieraniu haraczy, czy też ochronie ważnych przedstawicieli ugrupowania. Nie był on jednak wtedy jeszcze płatnym zabójcą, gdyż do tego była jeszcze długa droga. W trakcie jednej ze swoich misji uratował on przed śmiercią Charona, konsjerża hotelu Continental w Nowym Jorku. W ten sposób oboje zostali przyjaciółmi, z czego Charon powiedział wtedy Wickowi, że ma u niego dług, który nie wie, czy zdoła spłacić do końca życia. John na plecach posiadał tatuaż z napisem Fortis Fortuna Adiuvant, szczęście sprzyja odważnym. W wieku poborowym odbył on bowiem również służbę wojskową w Korpusie Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych. Był tam prawdopodobnie członkiem dowództwa operacji specjalnych, gdzie rozwijał wiedzę na temat nadzoru i bezpieczeństwa, a także planowania strategicznego. Po kilku latach od wyjścia z wojska zrezygnował on z przynależności do ruskiej Romy, a jako że nigdy nie zaznał normalnego życia, postanowił wykorzystać swoje kontakty i dołączył do sieci zabójców Continentala w Nowym Jorku. To właśnie wtedy rozpoczęła się jego oficjalna misja płatnego zabójcy, dzięki której dorobił się milionów na koncie, ale ostatecznie też stracił wszystko, na czym mu zależało. Wtedy też dołączył również do mafii Vigo Tarasowa, który zatrudnił go po tym, jak był świadkiem, gdy John Wick zneutralizował trzech przeciwników za pomocą zwykłego ołówka. Podsumowując, John dołączył do organizacji płatnych zabójców, ponieważ nigdy tak de facto nie zaznał zwykłego życia. Był on od młodości wychowywany w półświatku przestępczym, gdzie uczono go, jak neutralizować przeciwników. Ukształtowało to jego psychikę i wpłynęło na całe jego życie. W czasie, gdy poznał on Helen i zapragnął normalnego życia, było już na to za późno. Jego umiejętności były zbyt cenne dla zleceniodawców, dlatego gdy John odszedł z organizacji i chciał wieść normalne życie, nie było mu dane realizować tego planu do końca, gdyż ostatecznie został brutalnie zmuszony do powrotu, ponieważ gdy już raz weszło się do świata zabójców, nawet najlepsi nie mogli go opuścić. Jego życie było idealnym przykładem obrazującym, jak mocno środowisko, w którym żyjemy, wpływa na to, kim się stajemy. W skrócie, z kim się zadajesz, takim się stajesz. Jeśli przypadł do gustu Ci ten materiał i chciałbyś poznać więcej szczegółów z życia Wicka, napisz w komentarzu hasło Baba Jaga.
Ja tymczasem uciekam przeczesywać internet w poszukiwaniu tematów na kolejne filmy. Trzymaj się, cześć!